Cześć, witajcie kochani Pepkowicze. Patrzcie, jaka piękna bluzka na lato w Pepco. Za dwadzieścia złotych. Taki rozmiar. I, i te motylki, słuchajcie, one są takie wypukłe. O, bardzo fajne. E, druga jest taka fajna, kremowa, moje kolory, podkoszulek z fajnym dekoltem. E, z takimi guziczkami. I cena, zaraz cenę wam pokażę. I cena to dwadzieścia złotych. Ale ta mi się bardzo podoba, słuchajcie, bardzo ładna zieleń. Bardzo ładnie do jeansu ta zieleń będzie pasować. Do shortów jeansowych. I kolejną rzecz jest coś ładnego, widzę. Już na lato. Duży rozmiar X X L. O, taki podkoszulek. I tutaj e, piętnaście złotych. sto procent bawełna. I tak się prezentuje z tyłu. No bardzo ładna zieleń. O. I kochani, jak jesteśmy w tematyce zielonej, to piękna spódnica taka maxi. Z takiej wiskozy ala. Z tyłu wygląda... A to jest przód, słuchajcie. Ona była przewieszona. No zaraz wam pokażę, słuchajcie. Zaraz wam pokażę. O, tu jest przód. I to jest na guziczki. I tak jest rozcięcie. I takie są guziczki. I cena trzydzieści pięć złotych. Bardzo fajna jest. Bardzo fajny, miły w dotyku materiał. O. I teraz słuchajcie, idę z drugiej strony. I chcę pokazać wam shorty. Bardzo fajne shorty. O. Z takiego lejącego się materiału. Tutaj z takim paskiem. Guziczki. I cena trzydzieści złotych. Taka jest rozmiarówka. I patrzcie, jak te shorty fajnie wyglądają i z tą bluzką. Ale jeszcze lepiej będą wyglądać z tą bluzką. Patrzcie, jako komplet. O. Piękny komplet, słuchajcie, wam pokazuję.
O, bardzo ładnie to wygląda. Więc Wam zestawiłam e, taki cudny komplet w bardzo dobrej cenie, takie eleganckie shorty i bardzo ciekawą, ładną bluzeczkę z takim haftem angielskim na boku. I ta bluzka też jest fajna. No i ta spódnica też mi się, słuchajcie, podoba. Bardzo ładna jest ta spódnica. Bardzo miła w dotyku. Będzie się podobała <laughs> oczywiście mojej mamie. I powiem, musimy kupić, bo ma rozcięcia. Można sobie ją, słuchajcie, tutaj rozpiąć tak seksownie, wiecie, pokazać nogę. No i kochani, dużo jest fajnych podkoszulek w nowościach. Na przykład taka podkoszulka, moje kolory szarości, styl skandynawski, z napisami, z perłami, z dżetami. I cena dwadzieścia pięć złotych. O. I kolejny podkoszulek. Słodki, śliczny jest, patrzcie, w takie zebry, żółty, moje kolory, sto procent bawełny, na dole tak ściągany. O. I zaraz Wam powiem cenę. Rozmiarówka normalna, bo to jest S K. I cena dwadzieścia złotych. I mamy taką rozmiarówkę. O. I kochani, bluza. Dużo jest ładnych zielonych rzeczy. Ja bardzo lubię zieleń. Taka piękna bluza z takim napisem. I, i nie ma ceny. I zaraz Wam poszukam cenę. O. I cena to jest czterdzieści złotych. I taka jest rozmiarówka. I już bluzę odwieszam na swoje miejsce, bo widzę fajne buty. I buty są cudne. sześćdziesiąt złotych. I patrzcie, jakie ładne są te buty kolorystycznie. Ładny turkus. O. I kochani, do tego są hit. Bo bardzo ładne spodenki. Podobają mi się za czterdzieści złotych. Taka rozmiarówka do ćwiczeń. I drugie są cudne. Tutaj z takimi getrami. I cena czterdzieści złotych, więc są już do ćwiczeń rzeczy. W Pepco nakłania nas do ćwiczeń. No i dobrze. Getry cudne za pięćdziesiąt złotych. I taka rozmiarówka. I są takie porządne, taka fajna lajkra. O.
I są takie, słuchajcie, pod kolor w ogóle, słuchajcie, tych butów, te spodenki. Tutaj trochę tej zieleni, ale tutaj takie getry super są pod kolor. Też za pięćdziesiąt złotych. O. I tak to się prezentuje. I jak już jesteśmy na sportowym dziale, to coś, co mi się podoba. Patrzcie, taka dresowa bluza. Ona jest, e, zaraz słuchajcie, gdzie jest cena. E, bardzo modna jest ten kolor i krój, czterdzieści złotych, to jest rozmiar X L. E, będzie się podobało mojej mamie. Mi też się to bardzo podoba. A ta bluza jest taka krótsza, ale można ją tu ściągnąć. Ma taki kroczek, słuchajcie, o. I do tego są takie spodenki za czterdzieści złotych i mi to bardzo się osobiście podoba. Nad tym się zastanowię. I nad kolorem, słuchajcie, bo jeszcze jest taka, taki, no, ym, błękit Tiffany, który też mi się podoba. Myślę, że to dobra cena, słuchajcie, bo takie rzeczy są teraz w modzie. O, do tego macie, słuchajcie, nawet hit, skarpetki za dwanaście złotych. Dwie pary, takie sportowe. O, można sobie dobrać, bawełniane, fajne są. Już widzę. No i do tego, słuchajcie, hicior, bo klapki są też. Więc wszystko w jednej kolorystyce można sobie kupić i trzydzieści złotych. Wiecie co, klapki mam, ale um, te spodenki bardzo mi się podobają, powiem wam. One są bawełniane, ale to jest taka cienka bawełna, mają te kieszonki, mają te gumki. Tylko właśnie zastanawiam się, który kolor jest ładniejszy. Szkoda, że ten róż, chociaż wiecie co, ten róż też jest ładny, bo on jest taki morela, będzie ładnie wyglądał do opalenizny i ten róż, i ten błękit. Obydwa te stroje będą fajnie wyglądały. No i z tymi skarpetkami też można sobie, słuchajcie, poszaleć, em, dobrać. No i tutaj są jeszcze takie bluzeczki tutaj, o, w kolorystyce właśnie tej takiej błękitów. O. I cena, oj, nie widzę ceny. Tu jest cena. I cena trzydzieści złotych. Kochani, jeżeli ten film Wam się podobał, to wiecie co robić. Subskrybujcie, lajkujcie i do następnego. Całuski, pa!